Cześć, tutaj wróżbita Michał z moją e, wróżącą kulą, z której wywróżę newsy dzisiaj dla Was oraz wiewiór. I zapraszam na chwilę Dera tutaj do mnie. Deru, podejdź, podejdź. Słuchajcie, chcieliśmy Wam bardzo gorąco podziękować za e, to, że pękła pierwsza setka.
Tak, następnym razem będziemy dziękować, jak pęknie pierwszy tysiąc.
Tak, co, co rząd wielkości będziemy Wam dziękować, więc dzięki za nasze pierwsze sto subów.
Tak. Za to dzięki i lecimy.
Lecimy dalej, dokładnie. Okej. No! Nie teraz! Nie teraz! Oj, się poleciał mikrofon. Cześć, tutaj Michał, czy wróżbita Michał, zobaczcie, jaką mam ładną rękę. I pan Wiewiór. Mamy dla was całą górę newsów, ale na początek podziękowania. Słuchajcie, pękła pierwsza setka subskrypcji, więc jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to tutaj będzie link. Jeśli się nic nie pojawiło, to jest mi teraz głupio, ale się powinno pojawić. Dziękujemy Wam bardzo za to, że poniekąd doceniacie naszą pracę chyba. I lecimy z koksem dalej. Okej, zaczynamy newsami ze świata. Fantasy Flight Games ogłasza, iż przygotowało całą książkę ze scenariuszami do Descenta dwa zero. Co jest w tym dobre? Dobre jest to, że nie będziecie potrzebowali żadnych dodatków, czyli macie podstawkę i będziecie mogli grać. Dodatek się będzie nazywał y, Heirs of Blood. Nie powietrze, nie włosy, tylko spadkobiercy krwi. A E G jest na etapie już y, produkcyjnym y, wydawania gry List Miłosny Batman. Jedynką jest Batman i zmiana zasad będzie polegać na tym, że będziecie bić w twarz, tak, i będziecie za to dostawać punkty. Jeśli e, uderzycie na przykład e, Jokera ósemkę w twarz, to dostaniecie punkta. Jeśli uderzycie w twarz Bane'a, dostaniecie punkta. Jak uderzycie czwórkę, czyli Robina w twarz, to nie dostaniecie punkta, bo bijecie po twarzy swojego kolegę. To nie jest fajne. Kolejna informacja jest to, że w marcu dwa tysiące piętnastego roku pojawi się List Miłosny Hobbit Bitwa Pięciu Armii. Będzie to o tyle ciekawe, iż pojawi się karta z numerkiem zero oraz pojawi się rozdzielenie roli Barona. Będzie Legolas, który będzie kasował kartę niższą oraz Tauriel, która będzie kasować kartę wyższą. W sprzedaży pojawiła się jubileuszowa wersja gry Władcy Podziemi, czyli Dungeon Lords. Jest to gra Vlady Chvátila. Informacją smutną będzie to, że najpewniej to się nie bardzo pojawi na polskim rynku, ponieważ nie widziałem wiadomości od Rebela, żeby planowali wydanie tej gry, ale dla fanów gier Vlady jest informacja taka, iż Rebel planuje wydanie gry Space Alert, która będzie grą, w której wcielamy się w astronautów, którzy próbują uratować swój lecący statek przed nacierającymi różnymi przeciwnościami losu. Jeśli podoba Wam się idea Space Alert Vlady, ale nie możecie się doczekać, to polski Trefl jest na etapie wydawania gry, która się nazywa Astrogem i podobno bardzo przypomina właśnie tą grę Vlady Chvátila. Okej. Wydawnictwo Hobbity zapowiedziało, iż będą wydawać grę, która na polskim rynku niestety nie pojawiła się jeszcze w oficjalnej, zlokalizowanej wersji, czyli gra Bruno Cathala pod tytułem mister Jack i pojawi się ona wraz z dodatkiem mister Jack w Nowym Jorku. Jest to dwuosobowa gra oparta o mechanikę dedukcji. mister Jack jest z roku dwa tysiące szóstego, a dodatek jest z dwa tysiące dziewiątego, więc jak widzicie, musieliśmy trochę czasu poczekać, aczkolwiek już w środę pojawiła się informacja, że ta gra jest gotowa do trafienia do waszych domów. Co mówi portal? Portal mówi, że w przyszłym roku pojawi się duży dodatek do Robinsona Crusoe, który będzie zawierał postać mrocznego władcy Cthulhu. W międzyczasie Ignacy Trzewiczek zapowiada, że żeby cały czas podgrzewać atmosferę, będą się pojawiały takie mini dodatki, więc nie będziecie się nudzić. Teraz parę informacji od Galakty. Wreszcie z hangarów wylatują dwa nowe duże statki do X-Wing Miniatures Game, czyli Y T dwa tysiące czterysta i Decimator V Z czterdzieści dziewięć. Przy okazji taka informacja, że do siódmego grudnia Galakta zbiera zamówienia na druk na żądanie, więc jeśli chcecie sobie dołożyć karty do Gry o Tron albo do Władcy Pierścieni, to musicie się pośpieszyć, poskładać zamówienia i będą te zamówienia realizowane gdzieś na przestrzeni lutego, marca dwa tysiące piętnastego. Teraz parę informacji o tym, co się dzieje w Heksie, a dzieje się naprawdę strasznie dużo. Słuchajcie, wreszcie wróciła nauka angielskiego w Heksie. Będzie to regularne wydarzenie, które będzie się wydarzało o siedemnastej trzydzieści w czwartki, więc jeśli chcecie podszlifować swój angielski, to gorąco zapraszamy. Teraz co się dzieje w weekend? Słuchajcie, sobota to jest jakaś masakra, także weźcie śpiwory, bo chyba tutaj cały dzień spędzicie. O godzinie jedenastej rano Startujemy z turniejem Cards Against Humanity, a nie House Against Humanity. Jeśli macie propozycje jakichś śmiesznych kart, ale takich śmiesznych, śmiesznych, nie takich sucharkowatych, to przyjdźcie do Hexa wcześniej, jest takie, przy barze macie karteczki, możecie tam napisać swoje propozycje i wrzucić do kubeczka. Także weźmiemy to pod uwagę. Dodatkowo w sobotę mamy o godzinie dwunastej HeroClix oraz naukę Androida, Netrunnera, więc będziecie mogli zostać hakerami. No tak, no, powiedzmy. I o godzinie osiemnastej jest takie duże wydarzenie dla fanów Commodora, Amigi, Spectrum, Pegasusa, ponieważ będą krakowskie retrospekcje jeden zero. Przyjdźcie na godzinę osiemnastą i przyprowadźcie swoje wszystkie stare gry i będziemy grać. Tak. No i rzecz chyba najistotniejsza. O godzinie jedenastej w niedzielę będzie turniej Gry o Tron. Już widziałem, że tam zapisanych jest prawie sześćdziesiąt osób. Jeśli brać facebookową prawidłowość, to przyjdzie pewnie trzydzieści, ale to wciąż jest dużo, więc yy, generalnie zapisujcie się, wbijajcie i będziemy walczyć o tron. To tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo i do zobaczenia za tydzień.